Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
1, 2, 3, 4.
1,
4.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. La La. Po. Teletubbies.
Teletubbies. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo!
Tinky Winky.
Dipsy!
Lala! Po!
Ha, patrzcie!
Cześć!
Hejo!
Hello, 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 hello. My name's Olivia,
To jest Oliwia. Razem z nią odwiedzimy dziś lecznicę dla zwierzątek.
and when I'm grown up, I want to be a vet, which is an animal doctor. Come and see.
Hello, Olivia. What can I do for you today?
Oliwia przyszła ze swoim króliczkiem do weterynarza.
Michelle, you want to see Michelle?
Weterynarz to taki lekarz, który leczy zwierzęta. Oliwia z mamą czekają na panią doktor w poczekalni.
Okay, Olivia, would you like to bring Thumper through?
Pani weterynarz ma na imię Michelle. Zaprasza dziewczynkę do gabinetu.
You want me to take that for you? Come on, Olivia. You've been in this room before? Yeah. Do you still want to be a vet, Olivia? Do
Oliwia bardzo chciałaby zostać weterynarzem, kiedy dorośnie.
you want to help me do that?
Michelle prosi dziewczynkę, żeby pomogła jej wyjąć królika z klatki.
Good. You coming out, Thumper?
Ready?
Yeah, they don't like.
Zwierzątko trochę się boi, tyle tu obcych zapachów.
Okay, how can I help you today with Thumper?
Pani doktor będzie teraz badać królika. Trzeba mu sprawdzić zęby.
Teeth. Has he been eating his food okay?
A wiecie dlaczego? Bo zęby królika stale rosną i jeśli zwierzątko ich nie ściera, gryząc twarde warzywa i patyki, to mogą mu przeszkadzać w jedzeniu.
I'll have a look at the teeth. Is it a friendly rabbit?
Thumper, hello.
Right, you're going to have to hold on to him so we can do that.
Michelle prosi, żeby Oliwia przytrzymała królika.
Tight now. And I'll manage to open his mouth, I think. <laughs> You know, you would have to do this if you were a vet.
Teraz otwiera mu pyszczek i sprawdza zęby.
These teeth are nice and they're not too long.
Ale nie są za długie, są w sam raz.
Can you see them? Yes, you can come have a look and see his teeth.
Patrzcie, jakie bielutkie i zdrowe. To dlatego, że królik je dużo marchewki.
Anything else you want me to look at?
Are his claws too long?
Teraz pani doktor sprawdzi jego pazurki.
Okay, we'll have a look and see.
Są trochę za długie, trzeba je skrócić.
They're not too bad today, but we could clip the ends off them.
No.
Okay.
Obcinanie pazurów wcale nie boli.
You're a good boy now.
To tak, jak obcinanie paznokci u ludzi. Też nie boli, ale króliczek chyba tego nie lubi.
Does it hurt when you cut your nails? It doesn't hurt him, but he doesn't know that at first.
Yeah, because they're too long.
Okay, well, we put him back in the box now.
Yeah.
Może już wrócić do klatki.
Come on, Thumper. You've got a favourite animal?
I haven't got a favourite one.
Wizyta skończona. Królik był bardzo dzielny.
I like as well. Okay, Thumper, do you want your dinner back? Can we shut that door so that he doesn't come out?
Trzeba dobrze zamknąć klatkę, żeby nie wyskoczył w drodze do domu.
Safe to go home, isn't he? Right, well, I help you out with him. I'll take him out for you. Okay?
Pa, pa!
Bye!
Pa, pa! O, jeszcze, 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 jeszcze!
Cześć!
Hejo!
My name's Olivia,
To jest Oliwia. Razem z nią odwiedzimy dziś lecznicę dla zwierzątek.
and when I'm grown up, I want to be a vet, which is an animal doctor. Come and see.
Hello, Olivia. What can I do for you today?
Oliwia przyszła ze swoim króliczkiem do weterynarza.
Michelle, you want to see Michelle?
Weterynarz to taki lekarz, który leczy zwierzęta. Oliwia z mamą czekają na panią doktor w poczekalni.
Okay, Olivia, would you like to bring Thumper through?
Pani weterynarz ma na imię Michelle. Zaprasza dziewczynkę do gabinetu.
You want me to take that for you?
Come on, Olivia. Have you been in this room before?
Yeah.
Yeah. Do you still want to be a vet, Olivia?
Oliwia bardzo chciałaby zostać weterynarzem, kiedy dorośnie.
Do you want to help me do that?
Michelle prosi dziewczynkę, żeby pomogła jej wyjąć królika z klatki.
Take your food out. That's good food. You coming out, Thumper?
Ready,
Right.
Zwierzątko trochę się boi, tyle tu obcych zapachów. Pani doktor będzie teraz badać królika.
Okay, how can I help you today, Miss Doctor?
Trzeba mu sprawdzić zęby.
Have a look at his teeth. Has he been eating his food okay?
A wiecie dlaczego? Bo zęby królika stale rosną i jeśli zwierzątko ich nie ściera, gryząc twarde warzywa i patyki, to mogą mu przeszkadzać w jedzeniu.
I'll have a look at this. Is your friendly rabbit?
Thumper, hello.
Right, you're going to have to hold on to him so we can do that.
Michelle prosi, żeby Oliwia przytrzymała królika.
Hide now. And I'll manage to open his mouth, I think.
Teraz otwiera mu pyszczek i sprawdza zęby.
You know, you would have to do this if you were a vet.
Yeah.
These teeth are nice and they're not too long.
Ale nie są za długie, są w sam raz.
Can you see them? Yes, you can come and have a look and see it.
Patrzcie, jakie bielutkie i zdrowe. To dlatego, że królik je dużo marchewki.
Anything else you want to look at?
Are his claws too?
Teraz pani doktor sprawdzi jego pazurki.
Okay, we'll have a look and see.
Są trochę za długie, trzeba je skrócić.
They're not too bad today, but we could clip the ends off them.
No.
Obcinanie pazurów wcale nie boli. To tak, jak obcinanie paznokci u ludzi.
Oh, he's a good boy now, isn't he?
Też nie boli, ale króliczek chyba tego nie lubi.
Does it hurt when you cut your nails? Ah, so it doesn't hurt him, but he doesn't know that at first.
Yeah. Because they're too long.
Okay, well, we put him back in the box now.
Yeah.
Może już wrócić do klatki.
Come on, Thumper. You got a favourite animal?
Oh, I haven't got a favourite one.
Wizyta skończona. Królik był bardzo dzielny.
Okay, Thumper, do you want your dinner back?
Trzeba dobrze zamknąć klatkę, żeby nie wyskoczył w drodze do domu.
Right, well, I help you out with him. I'll take him out for you. Okay?
Pa, pa!
Bye!